Siema, bakteria Piknik T V. Zapraszam Was na kolejne kibolskie relacje. Legia zaprezentowała efektowną oprawę, sporo działo się wokół meczu Śląska z Widzewem, a Lech w dużej liczbie pokazał się w Lubinie, więc ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik. Fani Piasta Gliwice przybyli do Warszawy jednym autokarem w trzydzieści dziewięć osób. Legioniści wraz z pierwszym gwizdkiem sędziego rozpoczęli odliczanie, po czym zaprezentowali oprawę. Składał się na nią transparent Legia Gol Kurde Mol, który na początku był częściowo zasłonięty, a pierwsze litery słów mogły sugerować hasło Legia grać, mać. Do tego na żylecie pojawiły się zielone i czerwone flagi na kijach oraz świece dymne. Podczas tego meczu na trybunach zasiadło dziewiętnaście tysięcy czterdziestu pięciu widzów, co było najwyższą frekwencją w kolejce. Hitem czwartej kolejki Ekstraklasy był mecz Śląska Wrocław z Widzewem Łódź. Obie ekipy mocno mobilizowały się na to spotkanie i sporo się przed nim działo. Śląsk nagrał zapowiedź, a Widzew w nocy odwiedził Wrocław, gdzie przestrzelił sporo grafów i pokrzyczał pod stadionem. Klub z Wrocławia dzień przed meczem ogłosił, że ze względów bezpieczeństwa nie wpuści kibiców gości, a widzewiacy odpowiedzieli, że i tak pojadą. Również fani Śląska zapewnili, że piłka nożna dla kibiców na ich stadionie nie jest tylko pustym sloganem i Widzew wejdzie. Tak też się stało i w dniu meczu w klatce zameldowało się tysiąc czterystu gości, co było drugą liczbą wyjazdową w kolejce. Razem z nimi obecnych było kilkudziesięciu kibiców Ruchu oraz Elany. Na płocie oprócz flag znalazł się również transparent na wzór flagi gospodarzy Cała Polska w cieniu Śląska. Niestety widowisko na trybunach gospodarzy zepsuli smutni panowie, którzy przejęli blisko trzysta sztuk materiałów pirotechnicznych. Śląsk oprócz flag wywiesił również transparent z przekazem dla widzewiaków. Zamiast malować mury, widzewski lamusie, nie blokuj drzwi w autobusie. Ten mecz we Wrocławiu oglądało piętnaście tysięcy stu czterdziestu pięciu widzów, co było trzecią najwyższą frekwencją w kolejce.
Na mecz do Lubina wybrało się około tysiąc siedemset Lechitów i był to najliczniejszy wyjazd w tej kolejce. Warto też dodać, że sześciu fanów Kolejorza dotarło na mecz rowerami. Goście w drugiej połowie odpalili trochę pirotechniki. Piro odpalili również gospodarze, a ten mecz obejrzało jedenaście tysięcy trzydziestu dziewięciu widzów.
Drodzy fani z Zagłębia Lubin, mam gorącą prośbę do Was o zaprzestanie używania środków pirotechnicznych. Przypomnijmy, one są zabronione na stadionach piłkarskich. Z tego tytułu mogą grozić konsekwencje karne nie tylko dla osób, które używają tych środków, ale również dla klubu, dla naszej drużyny, naszego kochanego zespołu. Więc proszę raz jeszcze o zaprzestanie używania środków pirotechnicznych na stadionie Zagłębia.
Warto również wspomnieć, że Komisja Dyscyplinarna P Z P N ukarała Podbeskidzie karą pieniężną w wysokości czterdziestu tysięcy złotych za wpuszczenie kibiców G K S u, którzy mieli zakaz podczas ostatniej kolejki. Do Mielca wybrało się trzysta dziewięćdziesiąt pięć pasów, a dodatkowo spora grupa była również rozsiana po całym stadionie. Radomiak w Białymstoku miał małe spięcie z ochroną.
Co sucho, co? Sucho wam!
Do Gdańska dotarło stu dwunastu kibiców Korony Kielce, w tym pięciu fanatyków Naprzodu Jędrzejów. Piłkarze Pogoni Szczecin w Grodzisku Wielkopolskim wspierani byli przez czterystu siedemdziesięciu ośmiu portowców. Raków był obecny w Zabrzu na meczu z Górnikiem. Ten mecz przy Roosevelta obejrzało szesnaście tysięcy dziewięćset pięciu widzów, co było drugą najwyższą frekwencją w kolejce. Na sektorze gości w Gdyni zameldowało się trzydziestu Sączersów, w tym po trzy osoby z Czarnych Jasło i Polonii Warszawa. W Opolu w klatce mimo otrzymania trzystu pięćdziesięciu wejściówek zasiadło czterystu pięćdziesięciu Wiślaków. Goście drugą połowę zaczęli od oprawy. Transparent Piątkowa noc to piro czas podświetliły ognie wrocławskie.
W Katowicach pojawiło się czterystu dziesięciu kibiców Zagłębia Sosnowiec, w tym siedemdziesięciu legionistów, dziesięciu harcerzyków oraz czterech beskidowców. Blaszok podczas tego meczu był pusty, ponieważ Gieksa bojkotuje mecze u siebie. Do tych dotarło dwustu trzydziestu kibiców Podbeskidzia. osiemdziesięciu resowiaków wybrało się na wyjazd do Łęcznej. czterystu pięćdziesięciu niebieskich było obecnych na zakazie w Rzeszowie. Motor odwiedził Jastrzębie w sto osiem osób.
Zawsze tam, gdzie nasz motory gra!
Do Krakowa na mecz z Hutnikiem przyjechało stu czterech fanów Siarki Tarnobrzeg. Gości wspierało trzydziestu dwóch fanów Wisłoki oraz dwudziestu J K S u. Podczas tego spotkania osiedlową oprawę zaprezentowali kibole Hutnika ze Skarpy.
Przypominamy, że stosowanie jakichkolwiek środków pirotechnicznych jest zakazane. Drodzy kibice, raz jeszcze przypominam, że stosowanie jakichkolwiek środków pirotechnicznych jest zakazane. Bardzo prosimy o niepuszczanie stosowania środków pirotechnicznych.
Kibice K S O byli obecni w Krakowie na stadionie Wieczystej w pięć dyszek. W tej liczbie znajdowało się po dwóch arkowców i fanów Powiślanki. Zawisza pojawił się w Wolinie w dwieście pięćdziesiąt osób. Stalówka na mecz z drugą drużyną Cracovii otrzymała tylko pięćdziesiąt biletów, a do Krakowa wybrało się jakieś sto osób, więc ostatecznie na stadion nie wszedł nikt. Do Chełma wybrało się piętnastu kibiców A Z S u Podlasie. G K S Bełchatów rozpoczął nowy etap w historii klubu i po reaktywacji przyszedł czas na debiut w czwartej lidze. Z tej okazji zaprezentowali oprawę z hasłem Pijemy za lepszy czas. Do Łodzi udało się stu trzydziestu fanów spod znaku Myszki Miki, w tym pięć łańcuchów. Polonia Bydgoszcz w osiem stówek, w tym dwunastu kibiców G K M u pojawiła się w Gdańsku. W tym wydaniu to już wszystko. Dajcie znać, co sądzicie o tej kolejce oraz na jakie mecze czekacie w następnej. Najciekawiej zapowiada się Widzew Legia, ale warto też zwrócić uwagę na Lech Śląsk i Miedź Zagłębie. Jeśli wytrwaliście do końca, to zostawcie komentarz o treści piknik, a ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.